Nazywam się Agnieszka, pochodzę z rodziny katolickiej. Moi rodzice właśnie, dopóki byłam dzieckiem, prowadzili mnie tak w wierze katolickiej. Ale w tym czasie nie znałam Boga. Nie wiedziałam o Nim zbyt wiele. Słyszałam, ale to nie było to. W wieku 15 lat zaczęłam spotykać się ze Świadkami Jehowy. I to był mój taki pierwszy kontakt z Biblią w ogóle. Ale ten czas nie był długi ze Świadkami. Nasze drogi się rozeszły. Pomimo to ciekawość Boga została. Zaczęłam sama czytać Biblię. Ten okres tych poszukiwań Boga był dosyć długi. Trwał ponad 10 lat. To był dla mnie ciężki okres takiej samotności, walki, błędów, potyczek, porażek. Ale zawsze miałam Biblię. I kiedy zwracałam się do Boga, brałam do ręki Biblię, wtedy widziałam, że moje życie się zmienia. Ale kiedy się zmieniało na lepsze, znów przychodziła taka pewność siebie. Biblia wędrowała na półkę i znów zwracałam się w stronę świata. Jednak Bóg pozwolił mi, że prowadził mnie tak, że nabiłam sobie tych guzów, ale nie upadłam. Zawsze mnie podtrzymywał i prowadził. Przyszedł w końcu taki okres, że to moje życie widziałam, że jest bardzo grzeszne, że jest ciężkie, że tak już nie mogę żyć. W 2001 roku, ja mieszkam na wsi, przyjechał do nas z Anglii brat wierzący z Kościoła Ewangelicznych Chrześcijan. Zostawił u nas takie pisemko Głos Ewangeliczny. Ja tego brata nigdy nie poznałam. Pan tak zarządził, że właśnie osobiście się nie poznaliśmy. To pismo było u mnie w domu. Ja czytałam Biblię, ale jakoś tak jeszcze dłuższy czas po prostu to mi zajęło, zanim sięgnęłam do tej gazetki. I tam był taki artykuł o śmierci Jezusa, o Jego poświęceniu na krzyżu. I wtedy zrozumiałam właśnie swój stan, swoje grzeszne życie, to, co Jezus dla mnie uczynił i że bardzo Go potrzebuję. I wtedy Pan dał mi takie słowo z pierwszego listu Piotra, drugi rozdział. Odrzuciwszy więc wszelką złość i wszelką zdradę i obłudę i zazdrość i wszelką obmowę, jako nowonarodzone niemowlęta zapragnijcie niesfałszowanego duchowego mleka, abyście przez nie wzrastali ku zbawieniu, gdyżeście zakosztowali, iż dobrotliwy jest Pan. Przystąpcie do Niego, do kamienia żywego, przez ludzi wprawdzie odrzuconego, lecz przez Boga wybranego jako kosztowny. I wy sami jako kamienie żywe budujcie się w dom duchowy, w kapłaństwo święte, aby składać duchowe ofiary przyjemne Bogu przez Jezusa Chrystusa. Dlatego to powiedziane jest w Piśmie: oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, kosztowny, a kto weń wierzy, nie zawiedzie się. Dzięki tym słowom zrozumiałam, że to, czego szukałam w życiu, to nie da mi, nie wypełni tej pustki w moim życiu. Że to nie na ludziach, nie na religii, nie na wierze powinnam się opierać, ale na Słowie Bożym, takim właśnie niesfałszowanym, jak to mleko. I że jedynie Jezus jest tym kamieniem węgielnym, na którym mogę oprzeć swoje życie, że On mnie nie zawiedzie. I jeszcze na potwierdzenie tych słów z Księgi Jeremiasza Pan mi dał też takie słowo, tam było o tym, że Bóg daje do wyboru drogę życia i drogę śmierci. I wtedy wiedziałam, że już jeżeli chcę żyć, naprawdę wypełnić tą pustkę w swoim życiu i oddać, no żeby to życie moje miało sens i wartość, to muszę wybrać tą drogę życia i oddałam wtedy swoje życie Jezusowi. I teraz chciałabym prosić cały zbór o przyjęcie mnie do rodziny Bożej i o chrzest.